Proszę Państwa, to jest jedno ze spotkań z cyklu, jakie organizujemy w tej chwili w kraju. W ostatnich tygodniach przedstawiciele kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości odwiedzili około 150 powiatów w Polsce i chcemy dotrzeć do każdego powiatu na takie otwarte spotkania, żeby z jednej strony przedstawić Państwu pewne priorytety w naszym działaniu, jak my oceniamy sytuację w kraju, jak widzimy rozwiązania problemów, z którymi wszyscy się borykamy, a chcemy to również skonfrontować z Państwem, z Państwa poglądem, z Państwa doświadczeniem. Także te spotkania są dla nas niezwykle ważne i bardzo dziękuję, że Państwo zechcieliście w to niedzielne popołudnie w porze obiadowej przyjść i podyskutować z nami. Proszę Państwa, zacznę od tych spraw najważniejszych, od spraw społecznych, które w sposób naturalny narzucają się dla każdego poważnego ugrupowania. W naszej ocenie, przepraszam, taki mam taki dziwny pogłos, może coś się da tutaj. Spróbujemy ten mikrofon, chyba jest trochę lepiej. Proszę Państwa, uważamy, że w tej chwili każde poważne ugrupowanie polityczne, które zabiega o poparcie wśród Polaków, musi odpowiedzieć na zasadnicze pytanie, co jest największym problemem w naszym kraju, jak ten problem rozwiązać. Uważamy, że najważniejszym w tej chwili problemem, bez rozwiązania którego nie ma sensu mówić dalej o przebudowie naszego kraju, to jest problem bezrobocia. Mamy sytuację dramatyczną. W tej chwili ta średnia bezrobocia dotycząca naszego kraju to wynosi 14%, czyli to jest około 2,5 miliona naszych rodaków pozbawionych pracy. I to są osoby te oficjalnie zarejestrowane. A przecież drugie tyle, czyli w sumie około 5 milionów Polaków, wyjechało za chlebem w poszukiwaniu pracy poza Polskę, za granicę. 30% ludzi do 30 roku życia nie było w stanie rozpocząć jeszcze swojej normalnej drogi życiowej i zawodowej. Nie ma pracy. Wielu z nas boi się utraty pracy. W mniejszych miejscowościach, gdzie ten rynek pracy jest mniej elastyczny, utrata pracy to jest katastrofa. To jest utrata pracy czasami na lata. I każde ugrupowanie polityczne musi traktować rozwiązanie tego problemu, czy też istotne jego ograniczenie jako priorytet. Proszę Państwa, my w październiku ubiegłego roku złożyliśmy w parlamencie projekt ustawy pod znamiennym tytułem Narodowy Program Zatrudniania. Walczyliśmy przez szereg miesięcy, żeby w końcu w Sejmie odbyła się debata na ten kluczowy temat. Przedstawiamy swoje propozycje, oczekiwaliśmy, że do tej debaty przygotuje się również rząd, że rząd też pokaże, iż traktuje ten problem jako problem priorytetowy. Udało nam się doprowadzić do debaty, ona odbędzie się w przyszłym tygodniu w polskim parlamencie. Wreszcie będziemy mogli rozmawiać w parlamencie o sprawach najważniejszych, bo jest to jedna z tych kluczowych i najważniejszych spraw. Z tego co wiem, rząd nie przygotował żadnych propozycji, jak rozwiązać problemy, o których my chcemy mówić i z państwem, i w parlamencie.
Co zakłada projekt naszej ustawy przygotowany przez wybitnych specjalistów od polityki społecznej, przez ekspertów? Otóż jest to program przede wszystkim nastawiony na tak zwaną Polskę B, na tę Polskę powiatową, gdzie odnosimy wrażenie zapomnianą przez rząd, i na ludzi młodych. Chcemy stworzyć takie mechanizmy dla przedsiębiorców działających właśnie na terenie Polski powiatowej, aby stworzyć zachęty do tworzenia nowych miejsc pracy, ze szczególnym uwzględnieniem ludzi młodych, dla których to będzie pierwsza praca. Chcemy, aby w Banku Gospodarstwa Krajowego, to jest bank całkowicie państwowy, jeden z ostatnich, w dużej mierze rząd ma wpływ na jego funkcjonowanie, powstały dwa fundusze. Fundusz do rozwoju przedsiębiorczości ludzi młodych i fundusz do spraw rozwoju zatrudnienia. Chcemy, aby te fundusze były takim miejscem, gdzie będzie można naprawdę na atrakcyjnych zasadach wziąć kredyt, który w pewnej mierze, w całości bądź też w części mógłby być po latach umarzany, jeśli kredytobiorca osiągnie zgodnie ze złożonym projektem założenia i powstaną nowe miejsca pracy. Chcemy, aby koszt takiego nowego miejsca pracy stworzonego w tych powiatach, gdzie zagrożenie jest powyżej średniej krajowej, w gminach zdegradowanych ekonomicznie, aby koszt taki roczny stworzenia miejsca pracy mógł być odliczany przez przedsiębiorcę od podstawy opodatkowania. No musi być realny system zachęcania przedsiębiorców, żeby właśnie tu, nie w Warszawie, nie w Krakowie, nie w Gdańsku, nie w Poznaniu, ale w tych małych miejscowościach powstawały nowe przedsiębiorstwa, a te, które jeszcze się utrzymały, żeby dać im szansę na złapanie oddechu i na rozwój. Takie jest nasze myślenie o sprawach kraju, takie jest nasze myślenie o tym problemie. Druga sprawa, wielki problem społeczny, to jest sytuacja ludzi starszych, emerytów i rencistów. Proszę Państwa, nie można godzić się z sytuacją, że duża część naszych emerytów i rencistów otrzymuje uposażenia poniżej 1000 zł. Naprawdę nie sposób godnie przeżyć miesiąca, prawda, mając wydatki na żywność, bardzo często na lekarstwa, często jeszcze trzeba zapłacić czynsz, prawda? Nie sposób za taką kwotę godnie przeżyć, czy w ogóle przetrwać do końca miesiąca. W wielu wypadkach pomagają dzieci, pomagają wnukowie, ale nie wszyscy. Są osoby, które są samotne. Naprawdę musimy pamiętać o tych ludziach i są możliwości i pomysły, jak w sposób realny, prosty, mimo trudnej sytuacji ekonomicznej, mimo kryzysu, ulżyć tym ludziom, pomóc im. Proszę Państwa, my nie tylko domagamy się, ale wręcz żądamy, aby zaprzestać pobierania podatku dochodowego od tych najniższych emerytur i rent. To jest podatek 18%.
A więc w wypadku emeryta, który otrzymuje tę emeryturę w okolicach 1000 zł czy poniżej, będą to konkretne pieniądze. 100 zł, 150 zł. Oczywiście wiemy, że to nie są wielkie pieniądze, ale są to pieniądze realne. Proszę Państwa, rząd, który nie jest w stanie egzekwować podatków tam, gdzie są pieniądze, gdzie można szukać miejsc, prawda, żeby ten budżet zasilić, bezwzględnie egzekwuje podatki od każdego, prawda, najbiedniejszego emeryta, najbiedniejszego rencisty. No to jest sytuacja moralnie, politycznie i społecznie nie do zaakceptowania. Oczywiście możecie Państwo powiedzieć, no piękne plany, fundusze dla przedsiębiorców, żeby rozwijali swoje firmy w strefach właśnie zagrożonych wielkim bezrobociem, że chcemy pomagać emerytom i rencistom, ale skąd im to pieniądze? Oczywiście, że te pieniądze, jak już wspomniałem, należy tych pieniędzy szukać. I są takie miejsca. My od wielu miesięcy walczymy o podatek bankowy. W Polsce sektor bankowy mimo kryzysu ma się znakomicie. Co roku netto kilkanaście miliardów czystego zysku. My jesteśmy ludźmi odpowiedzialnymi, nie chcemy doprowadzić do kryzysu finansów publicznych, prawda, do kryzysu sektora bankowego. Ale w tych czasach naprawdę te zyski nie muszą być tak duże. Drugie miejsce, gdzie obowiązkiem rządzących jest szukanie wpływów do budżetu, to są hipermarkety, wielkie sieci hipermarketów. Nie można dłużej tolerować sytuacji, że hipermarkety rok w rok wykazują, że nie odnoszą zysku. Przecież to jest kpina. Przecież wszyscy doskonale wiemy, ile osób tam robi zakupy, rozwijają się, ciągle powstają nowe, prawda, w ramach nawet jednej sieci w coraz mniejszych miastach, zabijają często naszych drobnych przedsiębiorców, prawda, sklepikarzy, a nie wykazują zysku. Więc my domagamy się wprowadzenia podatku obrotowego. Nasi eksperci wyliczyli, że wprowadzenie podatku odpowiedzialnego, podatku bankowego i podatku obrotowego od hipermarketów da nam 11 miliardów złotych rocznie. To już byłaby ta kwota, którą można by w sposób całkowicie świadomy skierować na bezrobotnych i to w sposób realny zwalczanie bezrobocia. Nie ciągłe jakieś absurdalne szkolenia, gdzie się wydaje miliony złotych, prawda, nie wiadomo po co, żeby tylko urzędnicy mogli odfajkować, że zaliczyli jacyś bezrobotni kolejny absurdalny czy wirtualny kurs. Ale konkretnie miejsca pracy, konkretne zachęty dla przedsiębiorców, konkretne atrakcyjne kredyty, żeby tworzyć nowe przedsiębiorstwa i nowe miejsca pracy. Proszę Państwa, gdyby rząd zrezygnował z opodatkowania tych najmniejszych rent i emerytur, do budżetu nie trafiłoby, w cudzysłowie, nie trafiłoby 400 milionów złotych. Z punktu widzenia budżetu państwa nie jest to wielka kwota, a wprowadzając te dwa nowe podatki w pełni można by bez żadnego problemu te 400 milionów złotych rocznie przekazać tym najbiedniejszym emerytom i rencistom. To są dwa największe problemy w tej chwili społeczne, jakie my widzimy. Sytuacja emerytów, rencistów, sytuacja osób bezrobotnych ze szczególnym uwzględnieniem ludzi młodych, którzy nie mogą wystartować w dorosłe życie. Jeśli to już jest 30% A to są też obiektywne, statystyczne dane GUS-u. 30% młodych ludzi przed 30 rokiem życia nie rozpoczęło swojej drogi zawodowej, no to jest sytuacja dramatyczna. Przecież koszta społeczne będą ogromne. Dlatego chcemy właśnie zmusić ten rząd, żeby najpierw zacząć rozwiązywać te podstawowe problemy. Ale sytuacja, proszę Państwa, jest taka, że gdzie byśmy się nie przyjrzeli, w jakiej sferze naszego życia, funkcjonowania życia publicznego, ona wymaga zdecydowanych zmian. Ten rząd odpycha od siebie odpowiedzialność za wszystko, wykazuje się na każdym kroku niekompetencją, tolerowaniem korupcji i przykładów można by mnożyć. Jest jedna fundamentalna rzecz, to są fundusze unijne. Proszę Państwa, w ostatnich latach do Polski trafiło miliardy euro. Około 100 miliardów euro funduszy unijnych w różnej postaci trafiło do naszego kraju. Gdzie te pieniądze są? Jak zostały zainwestowane? Jakie mamy z tego efekty i pożytki? Przecież to miało być wielka szansa dla Polski, dla naszych dzieci i wnuków. Wielkie inwestycje, modernizacja, wielka modernizacja. Co rząd zrobił z tymi pieniędzmi? Proszę Państwa, kiedy pytamy, prawda, o to, no to mówi się o drogach i autostradach. Donald Tusk obiecał Polakom, że przed Euro 2012, czyli w ubiegłym roku, prawda, do tych mistrzostw miało być wybudowane 3200 km autostrad i dróg ekspresowych. Wybudowali 3 razy mniej. I za ile wybudowali? Dlaczego kilometr autostrady w Polsce kosztuje dwukrotnie więcej niż w państwach Europy Zachodniej? Dlaczego w Danii kilometr autostrady kosztuje dwukrotnie mniej? A przecież mówi się, niestety mówi się o nas, niestety poniekąd słusznie, że jesteśmy rezerwuarem taniej siły roboczej, że koszta pracy w Polsce są coraz mniejsze, prawda? Że są mniejsze w porównaniu z Zachodem, więc teoretycznie te autostrady powinny być dużo tańsze, ale tak nie jest. Wiemy już, że mieliśmy do czynienia z zmowami przetargowymi, z ustawianiem przetargów na budowę odcinków autostrad, z korupcją w Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad. Pamiętacie Państwo, kilka miesięcy temu dowiedzieliśmy się, że grozi nam utrata wszystkich funduszy unijnych przeznaczonych na budowę polskich dróg i autostrad. Na szczęście do tego nie doszło, ale na kilku odcinkach już tego dofinansowania unijnego nie będzie, bo tam prokuratura postawiła zarzuty korupcji, zmowy cenowej, a przecież najprawdopodobniej mamy do czynienia z wierzchołkiem góry lodowej. To, co się dzieje, jest absolutnie nie do przyjęcia i rząd toleruje to z powodów całkowicie niezrozumiałych. Chyba że ludzie z rządu po prostu czerpią z tego korzyści. Bo proszę Państwa, nie chcę być gołosłowny, ale jeśli Państwo pamiętacie ten skandal ze zmową cenową na kilku odcinkach autostrad, to środki masowego przekazu opublikowały fragmenty rozmów telefonicznych, które nagrała Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego w trakcie ustawiania tych przetargów.
Przez tak zwanych przedsiębiorców, czyli de facto przestępców. Co to oznacza w praktyce? To oznacza, że instytucja rządowa na bieżąco monitorowała cały ten korupcyjny proceder, bo tam doszło do skorumpowania urzędnika Generalnej Dyrekcji Dróg i Autostrad i nie zrobiono nic. Pozwolono na to, żeby te przetargi zostały zawarte. Narażono nas na utratę funduszy unijnych. Na tych odcinkach autostrad, gdzie są zarzuty, tam na pewno już nie będzie dofinansowania z Unii Europejskiej, tylko z naszych podatków. Pieniądze z naszych podatków trafią do przestępców, trafiły do przestępców, bo jeszcze nie wypłacono, za pełną aprobatą i zgodą rządu. No tego nie wolno tolerować. Proszę Państwa, jak dalej są wydawane te fundusze, co rząd z nimi zrobi? Spójrzmy chociażby na przykład polskich kolei państwowych. W tym budżecie Unii, który właśnie się kończy, zabezpieczono około 7 miliardów euro na rozbudowę polskich kolei, na modernizację, na remonty. Proszę Państwa, rząd był w stanie wykorzystać tylko 400 milionów. Z 7 miliardów euro wykorzystano efektywnie 400 milionów euro na polskie koleje, a jednocześnie likwiduje się połączenia, likwiduje się małe stacje, bo się nic nie opłaca. I dochodzi do wypadków, dochodzi do katastrof kolejowych. Dlaczego tylko tyle wykorzystali? Bo są niekompetentni, nie potrafili przygotować programów unijnych, które Unia by zaakceptowała, profesjonalnych, pokazujących, że o jakie inwestycje chodzi, jak te inwestycje mają być realizowane. Kolejna szansa marnowana przez ten rząd dla Polski, dla naszej przyszłości. Proszę Państwa, przyjrzyjmy się jeszcze temu, w jaki sposób te pieniądze są wydatkowane jeszcze w praktyce. Gdybyśmy mieli tak się zastanowić nad tym symbolem właśnie wykorzystania tej pomocy unijnej, nad tymi nowymi inwestycjami, które będziemy pamiętali, być może nasze dzieci i wnuki, pewnie byłoby nam ciężko wskazać przykład takiej inwestycji, chociaż pewnie częściej z nas narzuca się Stadion Narodowy. Miał kosztować 900 milionów oficjalnie przed rozpoczęciem budowy. Kosztował nas ponad 2 miliardy złotych. Proszę Państwa, sami Państwo pamiętacie skandal, supernowoczesny stadion, na który 2 miliardy złotych środków poszło naszych, prawda? Kiedy doszło do meczu bardzo ważnego, prestiżowego, trzeba było zamknąć stadion, nie byli w stanie zamknąć dachu, prawda, nad tym stadionem. Tak to wygląda w praktyce. Ten stadion, żeby go utrzymać, żeby nie uległ degradacji, no on wymaga pewnego też marketingu, tam muszą się odbywać jakieś komercyjne imprezy, żebyśmy nie musieli ciągle z naszych podatków do niego dokładać. I parę dni temu przekonaliśmy się, jak menadżerowie z Platformy Obywatelskiej zarządzają naszym mieniem. Dowiedzieliśmy się, że nawet na koncert Madonny, znana gwiazda muzyki rozrywkowej, gdzie na całym świecie jej koncerty są organizowane, zawsze przynoszą organizatorom zyski. U nas w Polsce przynoszą straty. U nas w Polsce my z naszych podatków musimy dofinansowywać, prawda? 6 milionów złotych poszło na dofinansowanie czysto komercyjnego koncertu. Teraz może troszkę lepiej będzie.
Słabo słychać? Proszę Państwa, 6 milionów złotych poszło na dofinansowanie z naszych pieniędzy czysto komercyjnego koncertu. Co oni chcieli więcej sztucznych ogni na stadionie w trakcie koncertu, żeby fajnie było? No przecież to jest kompletny absurd. I reakcja ludzi Platformy Obywatelskiej. Proszę Państwa, być może nazwisko nie jest powszechnie znane, ale jest to bardzo wpływowy polityk Platformy Obywatelskiej. Mówię o pośle Biernacie, który jest szefem Platformy Obywatelskiej w województwie łódzkim. Skomentował to publicznie w telewizji: 6 milionów złotych, o co chodzi? Problem byłby, gdyby to było 60 milionów albo 600 milionów złotych. To jest dla nich problem. 6 milionów z publicznych pieniędzy dla nich nic nie znaczy. A przecież czasy są naprawdę trudne. Trzeba oglądać każdą złotówkę 10 razy, publiczną złotówkę, żeby ją efektywnie wydawać i mądrze wydawać i racjonalnie. Inna sprawa. Proszę Państwa, te szaleństwo z nagrodami. Naprawdę sytuacja jest dramatycznie trudna dla wielu Polaków, dla milionów Polaków, bezrobotnych, dla emerytów i rencistów. A nagle dowiadujemy się półtora miesiąca temu, że dwóch prezesów z państwowej spółki PL 2012, która organizowała te zawody sportowe, miła, sympatyczna rozrywka, zwłaszcza dla mężczyzn, zawody sportowe, jakim były Euro 2012, otrzymała z tego tytułu nagrodę po 1 300 000 złotych. No przecież to jest wstrząsające. To jest no, taka bezczelność i taki cynizm naszych pieniędzy. Za co? 1 300 000? To w totolotka można wygrać, prawda? A to państwowa spółka podległa Ministerstwu Sportu i co, wielka filozofia, że przez 2 tygodnie parę drużyn rozegrało kilka meczy w Polsce? No to jest po prostu niebywałe. Jak traktowane są publiczne pieniądze, jak marnotrawione są te wielkie środki unijne, które trafiły do naszego kraju. I jeszcze wracając na moment do tych autostrad i dróg, prawda? Ktoś wygrywa ustawione przetargi, ale czy ta firma, która wygrywa te przetargi, ona rzeczywiście pracuje tam? Wykonuje to? W większości przypadków nie. W większości przypadków tam są podwykonawcy, czyli te prawdziwe polskie, często małe firmy, na które tak bardzo liczyliśmy, że osiągną z tego tytułu sukces. Sukces ekonomiczny, że będą miały pracę, że będą miały atrakcyjne kontrakty, że te pieniądze trafią do tych ludzi, do polskich przedsiębiorców, żeby rozwijali swoje firmy. I okazuje się, że nie. Wielkie budowy, prawda? Dziwne, specyficzne, bo to są odcinki autostrad porozrzucane po całym kraju, dosyć bezmyślnie, nie wiadomo według jakiego klucza, ale mimo wszystko no coś tam trwa, coś się dzieje. I nasze firmy padają, a pieniądze przyjmują, bo przecież pieniądze są. Rząd przekazuje tym, którzy formalnie wygrywają przetargi, często ustawione przetargi, często w wyniku korupcji wygrywają te firmy, potem wynajmują naszych przedsiębiorców, którzy bankrutują. Tak nie wolno rządzić naszym krajem, tak nie wolno tego tolerować. Temu przeciwdziałamy i temu się przeciwstawiamy.
Proszę Państwa, i to, co jest przerażające, to jest te odrzucanie z siebie odpowiedzialności za wszystko przez obecnych rządzących. Przecież Państwo płacicie podatki na funkcjonowanie instytucji publicznych, na funkcjonowanie właśnie państwa, po to, żeby rozwiązywało nasze problemy, żeby nie unikało odpowiedzialności, nie było obok obywateli, ale żeby reprezentowało ich, żeby działało tak, żeby rozwiązywać te realne problemy. A rząd obecny unika jakiejkolwiek odpowiedzialności za cokolwiek. Weźmy chociażby sytuację w szkolnictwie. Zrzuca się kolejne zadania na samorządy, nie idą za tym pieniądze. Między innymi samorządy utrzymują nasze szkoły. Mamy sytuację dramatyczną, już prawie 2000 szkół zostało zlikwidowanych rękami samorządowców. Często są to decyzje dramatyczne. Ja nie wierzę, że ktokolwiek z samorządowców z łatwością mu przychodzi likwidować kolejną szkołę, prawda, na swoim terenie, bo są koszta społeczne, ale jest też określony budżet. Często są to bardzo dramatyczne wybory. Samorządowcy, którzy dokonują takich decyzji, patrzą z perspektywy dnia dzisiejszego, być może najbliższego roku. Ale obowiązkiem rządu jest patrzenie w przyszłość. Co będzie z następnymi pokoleniami Polaków? Jak będzie wyglądała ta edukacja, zwłaszcza w Polsce w terenie, prawda, w Polsce powiatowej. Dlaczego dzieci mają jeździć po 20 kilometrów do szkoły, prawda? My jesteśmy przeciwko likwidacjom polskich szkół, ale oczywiście też nie chcemy być gołosłowni. Pokazujemy, jak sfinansować, jak przekazać samorządom większe pieniądze na utrzymanie polskich szkół. W tym roku odbyliśmy batalię przy okazji uchwalania budżetu na ten rok, gdzie nasi posłowie wykryli miejsca, tak zwane zaskórniaki Rostowskiego, gdzie pod jakimiś tam nic nie mówiącymi hasłami są pozycje w budżecie, które rząd chomikuje, prawda, w jakichś tam celach. Być może będzie chciał zrobić jakąś ekstra imprezę, jakieś ekstra igrzyska przed jakimiś wydarzeniami, prawda, żeby poprawić sobie sondaże i gdzieś nagle się znajdą pieniądze publiczne na to. Ale my wykryliśmy parę takich miejsc i pokazaliśmy konkretnie, że nasi posłowie wskazali 2 miliardy złotych, które można było przekazać na zwiększenie subwencji edukacyjnej dla polskich samorządów, żeby szkoły nie musiały być zamykane. Oczywiście odrzucili nasze poprawki. Inna sprawa, to jest kwestia tej odpowiedzialności, o której mówię. Proszę Państwa, zanim Platforma Obywatelska przyjęła władzę w naszym kraju, żeby zlikwidować szkołę, potrzebna była zgoda kuratorium, czyli tej instytucji edukacyjnej rządowej. Oni zmienili przepisy, teraz potrzebna jest tylko opinia, niewiążąca. Ale przecież, tak jak mówię, rząd musi widzieć to w dłuższej perspektywie czasowej. Nie można po prostu zostawiać to wszystko bez jakiejkolwiek kontroli, bez jakiejkolwiek wizji rozwoju edukacji w naszym kraju. Zgłosiliśmy poprawkę, żeby przywrócić ten przepis, że weto kuratora wstrzymuje likwidację szkoły. Wskazaliśmy i źródło finansowania i chcieliśmy, żeby ktoś odpowiedzialnie wziął Te sprawy w swoje ręce. Nie zgodzili się na to. Nie zgodzili się, bo nie chcą mieć odpowiedzialności za nic. Likwidują małe komisariaty policji. Do końca roku około 500 komisariatów i posterunków policji w małych miejscowościach ma być zlikwidowanych, bo się nie opłaca. Likwidują połączenia kolejowe PKS, prawda? Bo się nie opłaca. Likwidują małe poczty, bo się nie opłaca. No naprawdę z punktu widzenia obywateli, milionów obywateli mieszkających w małych miejscowościach, to te państwo znika. Po co im państwo? Po to, żeby podatki ściągać tylko, tak? Oni mają ten pomysł, to oficjalnie o tym mówią, to jest w dokumentach programowych Platformy, rozwoju metropolitalnego Polski. Że oni chcą rozwijać w ogóle, że każde ugrupowanie deklaruje, że chce Polskę rozwijać, ale przez wielkie miasta. Tam ściągniemy inwestycje wielkie, tam ściągniemy tych najaktywniejszych ludzi z terenu, prawda? Niech zasilają te wielkie miasta, żeby był dopływ świeżej krwi. I no, na razie muszą czekać w powiatach, muszą czekać na swój czas, najpierw żeby tam to wyglądało. Ale tak nie można, proszę Państwa. My mówimy, że jesteśmy za Polską zrównoważonego rozwoju, że wszędzie są tacy sami Polacy i to jest obowiązek państwa dbanie o wszystkich. Niezależnie od tego, czy mieszkają w Warszawie, czy w Krakowie. Nieważne, że tam jest więcej głosów w wyborach, a nie w Dąbrowie Tarnowskiej, prawda? Dla nas to jest istotne, bo po to jest państwo, po to zabiegamy o te poparcie od państwa, żeby realizować te wspólne cele, bo jesteśmy pewną wspólnotą. Także ten model nieodpowiedzialności no, dla nas to jest dramatyczne. To jest dramatyczne i musimy w dobrze pojętym interesie nas wszystkich zmienić te rządy, proszę Państwa. W dobrze pojętym interesie nas wszystkich. Oczywiście bardzo byśmy chcieli, żeby to poparcie było skierowane do naszego ugrupowania, bo wydaje mi się, że w każdym temacie mamy przygotowane alternatywne propozycje i to konkretne, jak sfinansować, co zrobić. I te spotkania, których jest tak wiele w ostatnich tygodniach, ale no to dla nas też jest jakby pewien stały element działalności, że my spotykamy się z mieszkańcami, żeby konfrontować też nasze poglądy i też zbierać Państwa opinie. No to jest stały element. Także wydaje mi się, że chcemy reprezentować interesy przeciętnego Polaka w sposób pełny, odpowiednio zdiagnozować sytuację, odpowiednio ustawić priorytety w działaniu i nie bać się odpowiedzialności. Po to jest rząd, żeby ponosił odpowiedzialność. Jeśli się nie sprawdzi, w następnych wyborach Polacy go rozliczą. I mam nadzieję, że tak będzie z tym rządem, że wreszcie Polacy w sposób świadomy, kierując się swoim dobrze rozumianym interesem jako obywatele, którzy płacą podatki, rozliczą tych, którzy rządzą. Wiemy, że im bardziej ta zmiana rządu będzie realna, a zwłaszcza, no tak jak pokazują ostatnie sondaże, to Prawo i Sprawiedliwość może zdobyć zaufanie większości Polaków, tym większe będą ataki na nas. My jesteśmy na to przygotowani, my jesteśmy odporni, natomiast bardzo nam zależy na głosach tych Polaków, którzy na co dzień się polityką nie interesują. To już nie jest ważne, czy lewica, czy prawica. To już jest obrona elementarnych zasad funkcjonowania państwa.
I w imię tych elementarnych zasad będziemy apelowali do Polaków, prosili o poparcie naszego ugrupowania i o rzetelne rozliczenie rządzących za to wszystko, co się dzieje w naszym kraju, za te marnowane szanse cywilizacyjne, za marnowane publiczne finanse, publiczne pieniądze, państwa pieniądze, za niedostrzeganie tych zasadniczych problemów społecznych, bez których naprawdę trudno mówić o wielkich reformach, prawda? Kiedy ludzie nie mają jak związać końca z końcem. To może tyle tytułem wstępu i poproszę moich kolegów.